Zablokowany ten strzał Janika. Grzelczak do Szernasa. Świetna szybkość Litwina. No coś nieprawdopodobnego. Prezentuje dzisiaj najlepsze walory napastnika Szernas. I teraz Grzelczak. Czy będzie szósty gol? Przemysław Oziębała. Tak jest. Piękna kontra Widzewa Łódź. Ależ pogrom. Najwięcej do tej pory siedem zdobyli piłkarze Widzewa goli w meczu u siebie ze Zniczem Pruszków. No dziś są blisko tego, by powtórzyć ten wyczyn. Prowadzą już sześć do jednego, a na listę strzelców wpisuje się Przemysław Oziębała.
Znakomita akcja. Sernas tutaj utrzymał się przy piłce. Dwóch zawodników Sandecji próbowało go powalić na ziemię. Niestety nie udało się, dogranie na prawą stronę i Oziębale nie pozostało nic innego.
Myślę, Marku, że gdybyśmy w tym meczu wybierali piłkarza meczu, to chyba Darvydas Šernas przynajmniej moim kandydatem numer jeden.